Witam was wszystkich tutaj zebranych na najnowszym odcinku na tym kanale. Na początku chciałbym wam z całego kolana podziękować za prawie 50 subów i aż 1000 wyświetleń pod filmikiem z Polish Car Driving.
Nie! Nie, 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 nie.
A teraz przedstawię wam naszą listę do wykonania. Przejść sykę. Przejść figurę. I najważniejszy punkt, czyli dostać się do roomsów. A teraz przedstawię wam historię mojego kanału. A ta historia z okazji 50 subów i 1000 wyświetleń. A więc dawno, dawno temu. W sumie to tak 2 miesiące temu. Człowiek pomyślał sobie, czy założyć kanał na YouTubie. Zapytał swojego ojczyska, czy będzie fajnie. Ojciec powiedział, abym założył ten oto kanał. A tak zwany NieLalz założył ten kanał. Pierwszy film poszedł słabo, ale NieLalz się nie poddał. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Aż nagle siódmy film poszedł do góry. Algorytmy go polubiły i tak właśnie ten kanał zrobił się niby popularny. Dzisiejszego dnia NieLalz produkuje filmy co tydzień i stara się o większą popularność. Dziękuję. OMG, dochodzimy do cyklopa bez ubrań, no to dajemy. O Boże, ale jesteś brzydki. I tak to wygram, ty glucie jeden. O Mariolko. Udało mi się, więc pierwszy punkt zaliczamy. Tak się zestresowałem, że aż muszę iść siusiu.
Nina musi siusiu.
Ej, w sumie to nie jest źle.
Nie jest źle.
Doszliśmy już prawie do figury.
O, mam książkę. Mam kartkę, zobaczmy, co musimy zdobyć.
Naprawdę? Jezu, ale to jak to, ale za co?
Please, no nie pomyl się. Nie wiem, co mam powiedzieć, no ten.
Yeah, get into it.
Bu, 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 b, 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 bu, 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 b, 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 b.
Kupiliśmy najpotrzebniejsze rzeczy. Też to słyszycie. To chyba nowy potwór.
Bu, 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 b, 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 b.
A nie, to tylko pan Makłowicz. Uwaga, dochodzimy do roomsów. Ej, no co jest, czemu zginąłem? A nie. Tu jest napisane.
Continue running.
Godzina 6, minut 30, kiedy pobudka zagrała, prom już podpływa, jadę do Splitu, ojczyzna mnie wezwała.
O Boże, nie wierzę, jestem w innych dorsach. W sumie to już raz tu byłem i umarłem na takim czerwonym czymś. Ej, no tu jest w ogóle jakiś potwór. Bo już przeszedłem dużo i dalej nic tu nie było. Ej, słyszycie to? Boże, szybko do szafy. O właśnie, to mnie zabiło wcześniej. No nie, to znowu idzie, gdzie jest szafa. No opapa, widzimy się w następnym odcinku i jeszcze raz dziękuję za 50 subskrypcji i 1000 wyświetleń.
Bu, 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 b, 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 bu, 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 b, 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 bu, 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 b, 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 everybody, bu, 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 b, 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 b. Bu, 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 b, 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 bu, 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 b, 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 bu, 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 bu.